Tam chyba była energia z ziemią. Czy energia ze śmiercią.
Nasionka to będą tutaj. <clears throat>
Zaraz sprawdzę.
Jedno fioletowe wezmę, jedno żółte. Powinno wystarczyć.
A jaki chcesz kolor?
Nie wiem, weź, żeby dobry był. Różowy. Albo jakiś dark nasionko, nie wiem, które to było. Nic dziwnego, że nikt nie bić nie chce, jak jeszcze jakieś nasionka trzeba farmić.
Nie no, nie będę dawał 300K na jakiś miesiąc.
Dobra, ja używam fioletowego.
Gdzie jest dziura? A tu.
Bo nie wiem, jak ono bije.
To nie jest dark?
I to drogie.
No mówiłem, 300 kasy sprzedają.
Fioletowe. A! Jezu!
Padłeś? Nie.
Nie.
Nie, brakowało mu.
Ale mi się...
Że z
Normalnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
zielonego chyba do...
Ja idę, odluruję to może. Kepcie napisał, fioletowe, uciekaj. <laughs> Ja to przeczytałem i moment poszło hubs.
Miałem zielony, fioletowe.
A to?
Ja myślałem, że padłeś.
Jak to bije? No ja też myślałem, że padnę. Ale gifta nie spaliło. Bo one mi nabijają w chuj staków.
W ogóle... No już masz chuj 500.
Mhm. Ja nie mogę się w ogóle wmanasować. Jak to bije to? Nasionko. To no ja nie mogę to tankować. Mam 700 staków, chłopie, zaraz mnie to wybombi.
To się ustaw.
Ja to odluruję, może nie wiem. Zajebiste te nasionka.
Ale...
Czekaj, żółte rzucam, kurwa, bo <laughs> też przyjanuszować, kurwa, 800 staków, żegnajcie. Dobra, mam Root Krakena. Różowe lub czarne.
Łatwy boss 5 minut.
Zgubić tamtego maroła i tyle.
Maxi! Maxi!
Nie zjem drugiej, no.
Wejdź na górę, wejdź na górę, wejdź na górę.
Ta maroła jak ciebie na górze, coś. Fajny boss, no.
Górę.
No, warto było.
No, 4 orange plazmy.
Dzisiaj złota się nie udało zdobyć jeszcze, ale za to nazbierałem dustów 300, więc możemy kontynuować plan tierowania. Mamy dwa Cobra Hoody, znaczy cztery mamy Cobra Hoody, które musimy zrobić na jedynki i potem jedynki połączyć w dwójki. I taki Cobra Hood byłby gotowy, żeby go połączyć potem z moim spiritthorn Helmetem i zrobić go na T3. T3 to jeszcze daleka, daleka droga, bo jeszcze trzeba kasiory nazbierać, ale T2 możemy zrobić Cobra Hooda. I taki jest plan, żeby spróbować go zrobić. 8 baniek połączenie, robimy to dwa razy. Czas, start, pierwsza, let's go. <laughs> Okej. Ale next! Jest, nie został skonsumowany mój itemek. Super, dobry początek. Lecimy jeszcze raz, kolejne 8 baniek. <laughs> Ale dusty zjadło, więc już nie zrobimy na pewno te dwa jeszcze. No ale spróbujmy. 3, 2, 1.
No. Successful, 0 zwrotów. Więc drugi możemy zrobić, spróbujemy. Wyjdzie, musi wyjść przecież. No, i mówiłem, że musi wyjść. Successful. Mamy dwie te jedynki, ale nie mam dustów. No i teraz połączenie 20 baniek będzie kosztować. Za jakiś raid jest. Może draptory będą. Więc nie mam many w ogóle.
Neta mi wypierdala Maxi.
Oho, to zgon.
600 MS.
Kariera Paint, ja postoję chyba. Zobaczymy, czy jakiego nowego odcinka szklany nie ma. Może obejrzymy sobie na streamku.
400, co?
Petitka, padasz! Napisała gzy, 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 gzy i padła.
Ale Maxi lecz się też, bo zobacz jak misio.
Co to było? Petitka!
Yeah.
<laughs> Jeszcze sobie pogratulowała. Oh.
Yeah. Czemu ona tak padła, jak widziałeś?
Za choty mi się przestawiły.
Ale ja krzyczałem, mówiłem, że nie mam 1000 MS, no.
Ale nie, bo jeśli mówi, choty jej się przestawiły. Kurde, ja też tak zauważyłem dopiero na redzie, jak miała i takie kurwa, pyla dasz i deska. Tierujemy helmeci. Udało się zdobyć 100 dustów. Mamy dwa Cobra Hoody, T1, 20 baniek, no i cóż. 3, 2, 1. Siadło! Successful! Dobrze. Bo to znaczy, że mamy już helmet T2 i teraz jedyne co to będziemy robić, konwergencja, fuzjon na jakiś inny itemek. Nie pokazuję mi go tutaj, no ale jest Cobra Hood T2, mamy Cobra Hood T2 i spiritthorn T2. Jest, to baniek trzeba będzie dozbierać jeszcze pewnie z 70. Idę zobaczyć. Dobra, let's go, zróbmy sobie. Do 15 mamy spota. To kiedy ten rapid jest? Tydzień trwa, bo to nie jest rapid, to jest taki dwa razy. Ty, a tu ktoś bije. O. Wenezera. Wenezera, to on jest na next był. Mhm. Czekaj, może się jakoś z nim ten dogadam. Bo tu jakoś bije tędy, tędy, tędy. A zaraz do niego napiszę. W klacie zaraz się wyjebie. A.
O kurde, ty, padam. Poszedł gift? Co ty gadasz? Bez kitu. A idź pan, Jesus. Wybił sobie mopki, no, żeby nie paść. No uratował życie, uratował, ale nie musiałem go stracić w taki sposób. A specjalnie chciałem wybić klatę, zanim do niego będę pisał. Ale poczekał, wrócił wcześniej i poczekał do 11.
Zawsze, zawsze jak on coś odpisuje po czasie, to zawsze to jest o równych godzinach, na przykład pół do 00.
Ej, ty, ja mam item. <laughs> Na fioletowo, Lion Longbow. <laughs> Co ty gadasz, to jest warte ile? 900K. <laughs> No nieźle, jest itemek. Zboostowany Drumę dzisiaj. I oddał. Tylko że no... Dużo warte to nie jest, ale fajnie, miło. Bardzo miło. Augustin został sprzedany. Ja wam powiem, to był ostatni NPC. Jest dużo siana. Jest ogromne. Idę to zdepozytować teraz, żeby taką dokładną wam cyferkę podać. Mówisz, z samego Augustina była seta? Mam całą kasę przy sobie, więc depozytniemy to od razu. Dobra, jest trochę tego. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz sprzedawałem Loota. Mam pewnie gdzieś zapisane, ale nie wiem gdzie. Już mniejsza z tym tak naprawdę. Deposit all. I mamy 225 milionów 357 tysięcy. 225 kk z całej sprzedaży Loota. Z czego seta ponad, mówisz, koleś 115, że to był Augustin. Seta z jakichś tam dżinów. No jest tego trochę, jest tego trochę. 225 baniek. Dużo, ja chyba tyle jeszcze nie miałem podczas sprzedaży dropa. Ja się nie dziwię w sumie, patrzcie, jak teraz saldo wygląda. Było 130, no jaki to czas zbierania. Nie mam tego w notatkach, ale zapiszę sobie teraz, kiedy sprzedawałem dropa, będę miał następny raz. Grubo, dużo. Tyle jeszcze nie miałem. Dużo jeszcze rzeczy jest niesprzedanych. Poty na markecie chyba sprzedawałem jakiś czas temu, ale chyba też nie wszystkie. Dużo rzeczy jest też takie niesprzedane, gdzieś tam trzymałem delivery taski, oczywiście jeszcze wymagają ode mnie trzymania itemów, tak samo ja Sir nie posprzedawałem. No i jeszcze jest tego tam trochę pokitranego, ale na ten moment całkiem sporo, 376 tysięcy. I teraz do wyboru. Albo tierować helmet, albo kupić sobie krypt broń. 4 do 5 KTC, Matis mówi. Nie, może i tak. Ładnie. Od widza jeszcze Cezary 1, 600 TC, Tibia Coins. Od widza jeszcze 25 KK. Jest 400 baniek na koncie. Co zrobię z taką ilością siana? No, mieczyk nowy jeszcze jest do kupienia, hopie. Albo helmet stierować. Na helmet potrzebuję 170 kk i będę miał T3 spiritthorn Helmet. Mam te dwa obecnie przygotowanego też Cobra Hooda. Wystarczy tylko połączyć. Pójdziemy stierować sobie ten mieczyk. Nie, a, chwilkę, czy ja mam dusty pierwsze? Chyba nie mam. Ile do konwergencji potrzebuję?
Fuzja, konwergencja. Ten itemek. To jest to? Tak, użyj kobra. I będę miał T3, 130 dustów, będę miał helmet T3. Zgadza się, żebym sobie nie stierował kobry, bo <laughs> będzie przypał. Nie no, dobra, to musi być to. Tak, to musi być to. Używamy tego. No i co? Stało się. <laughs> Kobra T3 też odda, dokładnie. Jest helmet, to się nie mogło zepsuć, więc nawet nie ma jakichś takich super emocji. Ale no, jest w końcu spiritthorn Helmet T3 docelowo, taki chciałem. Na razie wyższego tiera nie robię, nie myślę w ogóle o tym. T3 to jest maks, jaki na razie w ogóle planowałem zrobić i mam momentum 6,20%. Ale jest helmecik, robimy imbu i do przodu. Okej, tu mamy refilnięte to wszystko. Dobrze, wydropiłem tego maila, przynajmniej sobie porządek zrobiłem. Chodźmy na Rootkrakena jeszcze. <clears throat> O! Zeżarło mi nasionko, jest debil jestem. Nie no, ja to nie nadaję się. O kurwa. Jezu, jak mnie to pizga. Co ja robię? Piszę gościowi, że zepsułem nasionko i zapadłem. Narobiłem.
Co się stało?
Padłem.
Jak dopadłeś?
No. A, głupio padłem. A miałem kończyć streama 15 minut temu. Trzeba było iść spać, a nie na Rootkrakena. Pisałem do Sarysa, że zepsułem nasionko. Nawet nie zdążyłem zdania skleić i leżałem. No nie no. Wbiłem level, wydropiłem złoto i padłem. Fajnie.